Siemanko. Witam my
My, tak.
serdecznie w kolejnym wspaniałym odcinku na naszym najwspanialszym kanale.
Naszym.
A czemu ty mi dyktujesz? Co ja mam mówić?
Tak, jestem takim twoim suflerem, tak? Żebyś tak po cichu ci szepcę, że...
Sufniarką może.
Nie, aż suflerem.
W tym odcinku będzie podgardle wędzone, kochani moi. Mam tu takie właśnie podgardełko. To podgardełko jest już oczywiście wyrzeźbione przeze mnie, bo ono było troszkę inne, troszkę większe, ale te wszystkie takie nieładne gruczoły trzeba było pościnać.
Mhm.
Widzisz, jakie piękne?
A co to jest?
Oczywiście podgardle.
Podgardełko mówiłeś i podgardełko. Zmiękczasz tak już.
Mówiłem podgardełko?
No, sobie obejrzysz. Ty już tego nie kontrolujesz nawet.
Wmawiasz mi jakieś rzeczy, ja to po prostu nie wiem. Będziemy to peklowali. Litr wody zimnej i peklosól. I tylko peklosól, bez żadnych przypraw innych, gdyż ponieważ mięso ma mieć smak mięsa jak najbardziej. Oczywiście nie mówię, że nie dodaję przypraw ziół do solanki, bo dodaję czasami, ale w tym przypadku 85 gramów peklosoli na litr wody. Waga włączona, naczynko przygotowane. 85 gramów peklosoli, teraz sobie odmierzamy. 77, 75, 47, 12, 85,01.
Niech już będzie.
Wybaczycie?
Wybaczymy. Nikt tego nie widzi, bo tam się odbija.
Ja myślę, że ci odbija, a nie się odbija.
Światełko.
Co? Żeby kamery nie było, to pewnie żebyś czymś rzuciła, co?
Nie, nie. A nie, chciałam powiedzieć, że nigdy w ciebie niczym nie rzuciłam, ale lornetką kiedyś.
A czym rzuciłaś? Ta, co tak kupiłem, te?
No.
I mam w tym momencie dowód.
Ale to tak z miłości rzuciłam, nie złośliwie.
Tak, z miłości rzuciłaś we mnie lornetką.
Rzuciłam do ciebie, a że nie złapałeś, to już...
No jo, faktycznie. Mieszamy to, żeby nam tu nigdzie, ani w ogóle, ani troszkę, ani przez chwilkę nie trzeszczało pod łyżeczką. Naprawdę rzuciła się, to pamiętam.
No. <laughs> Mi się zaraz ta kamera przypomniała. <laughs> Twój genialny zakup.
Właśnie stąd ta lornetka była. Później.
Dobra, nie gadajmy o takich rzeczach głupich. Kochani, rozmieszane powiedzmy 85 gramów peklosoli na litr wody to jest dużo. Przeważnie jest to solanka 75 gramów na litr wody. I teraz sobie nastrzykniemy to. Przy jednym podgardełku użyjemy tylko tego małego cuda. Pozdrawiamy Miecia. Co?
Pod gardełku.
Pozdrawiamy Miecia jeszcze raz, bo mi przerwała. Mietek, słyszysz, co ja mam?
Pozdrawiamy, Mieciu.
No. Jakieś konszachty. Po cichu mi tutaj.
No i widzisz.
No dobrze, no ale jak jest jedno podgardle, no to ja już będę ten. A widzisz, i to właśnie jest, Miecio się zlitował. O, i tłok przepuszcza.
No.
Nastrzykniemy sobie to.
I Miecio chciał ci ułatwić, a ty jeszcze...
Ale no to ci ułatwił dobrze, super. Tylko chodzi o to, że Miecio, rozumiesz, jedno podgardle tylko, to wiesz jak to jest, nie? Nie będziemy tutaj marnować tego sprzętu. Ten sprzęt, który dziękuję bardzo od ciebie mam, to jest przy większych ilościach po prostu, nie? Miecio, my jako rozumiemy to wszystko jako faceci.
A dlaczego przy większych? Bo co?
To przecież nie będę brudził tego, byś musiał więcej myć, rozumiesz?
Mhm.
Rozumiesz? Ta miska idealnie mieści litr solanki.
Jaki ty jesteś dobry i wyrozumiały. A dlaczego wziąłeś ten stary, obciurpany dzbanek zamiast wziąć nowy?
Tak, nie chcę. Ten stary, obciurpany dzbanek to jest najlepszy, jaki może być.
Dopiero teraz zauważyłam.
Ja ci powiem jedno, kochana moja. Ja bym chciał ten bimber, który przez ten stary, obciurpany dzbanek był przelany. Nie?
I teraz się wydało, ile pijesz.
No, piję. Dokładnie. <laughs> Nastrzykujemy porządnie. O, przelatuje nam przez tłok. Porządnie. O, tu jeszcze chyba troszkę psiknę. Aż się ulewa. Gdzie tylko jest dziura, to się od razu ulewa. Tu jeszcze chyba psiknę, co? Jak ty myślisz? Psikłabyś?
Tak.
Dobrze, psikłabyś. No to teraz opróżniamy tą strzykawkę. Tak jak mówiłem, jest to miska wymierzona specjalna do litra solanki razem z zawartością. Parek pięknie przykrywa, widziałaś? I teraz, o, tutaj trzeba będzie to tylko docisnąć. I tu talerzyczkiem oczywiście, a jak?
Talerzyczkiem.
Odstawiamy to sobie w chłodne miejsce. Po nastrzyknięciu, myślę, patrz, jak się unosi, widzisz? Tłuszcz pływa do góry, dlatego zawsze pływam na górze, jak gdzieś w jeziorze czy gdzieś.
Widzisz.
Widzisz, tu jest przykład na to. Tłuszcz, wyporność do góry jest, no. I tak, chłodne miejsce, 3 doby chyba, co? 3 doby i wędzimy. Tak wygląda po peklowaniu, czyli nie zmieniło się prawie w ogóle. Tak jak widać, kochani,
Możesz tym tak nie ruszać, tylko normalnie pokazać.
Nic ci nie powiem, naprawdę.
Majtasz i majtasz.
Majtasz i majtasz, zawsze. A, dobra, już nic nie będę gadał. Jest już na haku, tak jak widać, odwiesiłem to sobie, już wyjąłem z solanki. 2 godziny mi to już tam się dyndało na tym,
Nad zlewem
nad zlewem. Chodzi o to, że musi być dobrze osuszone. Teraz możesz przybliżyć. Tu jest tych zakamarków dość dużo i ważne jest, żeby to było jak najbardziej suche, żeby łapało ładny kolor. Oczywiście jeszcze nam chwilę to powisi do czasu, jak nam się nie wygrzeje wędzarnia. Potem przekładamy do wędzarni. W wędzarni musimy to wygrzać bez dymu w temperaturze 50 stopni, czyli w takiej samej, w jakiej będziemy wędzić. Czyli wędzić będziemy w jakiej temperaturze?
50 stopni.
Słuchałaś mnie. Brawo.
Przecież ty już od 3 dni o tym mówisz, jakiej temperaturze, to ja już chciał, nie chciał, to już musiałam załapać.
Czyli to wychodzi na to, że mnie słuchasz. Naprawdę. Tak trzeba sobie kobietę wychować. O.
Nie, po prostu potrzebuję czegoś i zaraz jak skończymy nagrywać, to będzie prośba.
A to wieczorem, też to rano jest. A co?
Nie, tam to już.
A myślałem, że nie to?
Nie, no to.
Aha. No dobra. Więc na kijek jeszcze pewnie godzinę, co? Ale ładne podgardełko, no powiem tak szczerze. Zobacz, taka chudziny trochę.
Ładne kupiłam, no.
No, ale ja je wyrzeźbiłem.
A nie, to akurat ty kupiłeś. Nie, ale to akurat ty kupiłeś.
No widzisz, a już było ładne kupiłam. Czyli ja kupiłem, widzisz.
Nie, ja poprzednie kupiłam. Moje było ładniejsze.
Ja wybrałem. Zawsze trzeba wziąć trochę więcej, żeby powycinać te gruczoły, to wszystko takie nieładne, bo podgardle to nie jest mięso wysokiej klasy, ale można z niego zrobić to, co wy tam już widzicie na miniaturce. Ja na tym etapie filmu jeszcze tego nie widzę, ale udało się, więc na kijek widzimy się w wędzarni. 50 stopni, tak jak mówiłem. I pięknie nam tu dynda, a na tle tej czarnej, spracowanej wędzarni się pięknie komponuje ten nasz kawał mięsiwa. Dobrze to wygląda. Myślę, że jest już na tyle suchy, że można puścić dym. Z ręki Bukolcha wędzić będziemy w tej samej temperaturze, co osuszaliśmy, czyli 50 stopni, tak jak wspomniałem ja i moja operatorka chwilę wcześniej. Puszczamy dym, myślę, że jakieś 5-6 godzin na pewno do pięknego koloru i później parzenie, więc do boju kowboju. Proszę bardzo. Pełno dymu. No koloru to jeszcze nie ma, bo dopiero puszczone. I tak jak mówiłem, 5, może nawet 6 godzin do wspaniałego koloru i gotowe.
Proszę bardzo. I teraz parzymy do temperatury 72 stopnie w środku. Taka też najlepiej, żeby była temperatura parzenia. Ile to zejdzie, to oczywiście wszystko zależne jest od wielkości tego podgardla, jakie ktoś sobie kupi, jakie będzie miał i jakie będzie parzył. Więc tak jak mówię, 72 w środku i hartujemy przez chwilę w zimnej wodzie, studzimy do pełnego wystudzenia, potem do lodówy i testujemy. Podoba Ci się, powiedz mi?
No mnie to nie bardzo, bo ja to nie lubię takiej tłuścizny.
A ja lubię. No.
No tak jak już mówiłam. Nie da się ukryć.
Mówi, że Ci to nie przeszkadza.
No a co mam powiedzieć?
Oż ty!
Żartuję przecież.
<laughs> Ja cię nie mogę. Dobrze, kartofelki okrasić, coś tego, nie? <laughs> Kroimy w połowie.
Jest.
Już jest zimny, ale jest jeszcze świeży.
Weź na środek.
Co?
Poproszę przysunąć do mnie ładnie. Ułatwiaj mi trochę, a nie utrudniasz tylko.
No patrz. Już mogę kroić wreszcie?
Tak.
Jak chcesz? Tak, tak, jak wybierz sobie.
A to już jak tam ukroisz to.
Tak ukroję, po przekątnej. Nie?
Yeah.
Pięknie wygląda. Uważaj, uważaj na to. Musisz to teraz pięknie pokazać moim kochanym widzom. Co widzisz?
Sam tłuszcz.
Jak? Nie ma nawet kawałka mięsa? Co ty gadasz?
To ci jest.
To ci jak nie ma? Ojej, boczek! Pokaż. Zobacz. O jest.
Sam jesteś boczek.
Idealny, delikatny.
Okrasić.
Taki cieniutki plastereczek sobie tutaj można zawsze ukroić.
Mhm.
I po prostu robić to tak, jak się robi to z boczkiem. Czyli tu podgryzamy. Pokaż, jak jest dobrze sparzone, co się z tym robi.
No. <laughs> Nie było widać.
A co zrobiłaś, że nie było widać?
No bo oczywiście podniosłeś do góry i było widać powietrze.
To przy drugim plasterku pokażę. Pyszna sprawa. Takie podgardliszko.
Zawsze podtykasz tak wtedy, kiedy nie trzeba. Boże.
Idealne.
Uuu.
Kawałek?
Aż mnie wzdrygnęło. Nie, dziękuję.
Pyszne. Ładne, ładne podgardełko. Tu widać po tym, że jest jeszcze świeże, bo to powinno się zrobić białe, jak będzie takie bardzo zimne. Muszę tą skórę pokazać, nie?
No pokaż.
Jak schodzi.
Przesuń się, żebyś znowu nie przegapił, ja będę musiał
Ty rób, a ja się będę sama przysuwała, bo ja...
przy trzecim. No, robię.
Nie. No rób. I podniosłeś do góry.
No patrz. No to przy trzecim może pokażę.
Ale widać było, ale to Nie, było widać, tylko już podniosłeś.
Nie wiem, jak ty tym telefonem operujesz.
O, telefonem, jak ty tym mięsem operujesz? Podniosłeś do góry po prostu.
Trzeci kawałek jeszcze?
Nie, już nie trzeba trzeciego.
Na pewno widać?
Na pewno.
Bo jak coś, to wiesz, żaden problem.
Nie, już wystarczy.
Dopóki jeszcze ja. Pyszne. Jajeczniczkę usmażyć czy coś. Ja to chleba nie jem.
No właśnie.
Szkoda.
Każdy już to zauważył.
Idealny, delikatny. Piękne podgardełeczko, nie?
Mhm.
Z niczego zrobione coś. Proszę bardzo. Polecam, żebyście sobie takie... Co takie brwi zmarszczyłaś, nie podoba ci się to?
No nie.
Przybliżyć chcesz na to ładne?
Mm.
Zobacz, jakie ładne. Marta, ty się nie znasz na tym.
No ja <laughs> wiem, że się nie...
Ty się na tym nie znasz. To jest piękne podgardle. Piękne przerosty mięsa.
Dobrze, połóż, bo ja sobie pomyślę, że...
A jak pachnie w wędzunku. Idealne, mięciutkie, pyszne, słoność 85 gramów na litr wody. To jest, uważam, super sprawa. Peklowane dość długo, nastrzyknięte. Tylko robić. A więc zróbcie. A jeśli film się podobał, łapa w górę i komentarz. Co się śmiejesz?
Śmiecham się do ciebie po prostu.
Ty co się śmiejesz? Ja nie wiem. Popiłaś to czy co?
Ale nikt by nie wiedział, że się śmieje, gdybyś nie powiedział.
Ale ja od razu mówię, co to za chwilę ostrze tak będę kierował, będziecie widać. Poczekaj. Bo lustro tak. A ja tak <laughs> z lustrem pod stołu. I co ja mówiłem teraz?
No, bo przerwałeś jak zwykle.
Jeśli film się podobał, łapa w górę i komentarz, żebym wiedział, że tu byliście. Subskrypcja i najlepiej dzwoneczkiem, moi kochani. Do tej pory jest większa liczba osób oglądających, niesubskrybujących niż subskrybujących, oglądających. A więc jak już tu jesteś, to zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek. Będzie nam miło, prawda?
Prawda.
Oczywiście, jeśli chodzi o peklosól, o wiele różnych rzeczy, haki wędzarnicze, przyprawy najróżniejsze, jelita, wszystko dostaniecie w sklepie Jelux Polska. Link do sklepu Jelux Polska w opisie, kod rabatowy Kostrzewski 10 również, który będziecie mieli 10% taniej. Uważam, że warto, bo jakby nie. Oczywiście nasze social media, grupa na Facebooku Swojskie Gotowanie i Wędzenie. Zapraszamy serdecznie. TikTok Swojskie Gotowanie, Instagram Swojskie Gotowanie.
Taką wspaniałą wędzarnię jak ta, w której wędziłem to wspaniałe podgardle, kupicie w HMG Smoker. Link również w opisie. Powiedzcie, że jesteście ode mnie. Będzie mi miło. Sklep internetowy Swojskie Gotowanie i Wędzenie.pl. Chyba wszystkie te ogłoszenia parafialne, co?
Już chyba, no.
Tak zawsze tak było w kościele, jak była msza i na koniec ksiądz mówił mszę na cały rok. Przechodził do tego drugiego takiego tam, co tam się czyta? Mównicy? Mównica, tak?
Mszę nie na cały rok, tylko na tydzień. Jak już.
I gadał to wszystko, a potem to było właśnie, to było dłuższe niż cała msza.
Ciesz się, że nie brałeś udziału w błogosławieństwie jakimś tam.
Ja ci mówiłem. I co z tego, że cię pobłogosławił? Nic to nie dało. Ja już to mówiłem przy którymś odcinku, że ten ksiądz jest bardzo mało skuteczny. Ja to poruszę, jak będzie zmiana proboszcza.
Kolendę.
<laughs> Albo na kolędzie poruszę. Dobra. Nie przedłużając, polecamy. Bynajmniej ja, bo ty to nie.
Ja nie.
Nie twój klimat, jakby tu słoik z dżemem stał, albo dżem.
Nie polecam. <laughs>
Polecamy, pozdrawiamy. Cześć.